Kryminopedia.
W przestępczym świecie nigdy nie było sentymentów. Zawsze decyduje jeden czynnik, a mianowicie pieniądze. Jak to już bywa w tym środowisku, pieniądze nie mają właściciela, a tym bardziej przyjaciół. Coś zdecydowanie w tym jest, zwłaszcza kiedy sprawdzimy historię gangsterskich życiorysów. Gorsza sytuacja występuje wtedy, kiedy o pieniądze starają się młodzi, zdegenerowani i chciwi przestępcy, którzy wypaczeni są z emocji, a już tym bardziej uczuć. Dzisiejszy odcinek Mrocznych Historii należy do tych, nad którymi poświęciłem najwięcej swojego czasu i każda kolejna godzina powodowała u mnie pogłębienie jednego, zasadniczego pytania. Dlaczego doszło do tak brutalnej egzekucji? Czy konieczna była śmierć tej młodej kobiety? Cała ta historia, którą dziś usłyszycie, nie tylko jest rysem historycznym, to przede wszystkim w całości jest prawda, oparta na bazie informacji wprost płynących z półświatka. Zapraszam Was więc na kolejny odcinek Mrocznych Historii, o bardzo tragicznej historii Wiesława Wojt i Iwony Kastelik, którzy zginęli w malowniczej i turystycznej Pogorii. Mamy rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty, zbliża się nowe tysiąclecie. W województwie śląskim dochodzi do rozbicia struktur największej grupy przestępczej, która niczym ośmiornica oplątała pobliskie miasta, trzymając w nich swoje rządy. Janusz T., pseudonim Krakowiak, bo takim pseudonimem sygnował się boss tej grupy, trafia za kratki. Przyczyniły się do tego zeznania chociażby Wiesława Czy, pseudonim Kastor, jego prawej ręki, przyjaciela i bądź co bądź ojca chrzestnego jego syna. Sytuacja ta więc pozwoliła na rozwój operacji mniejszych grup przestępczych. Zalążkiem tych działań nie były już, jak dotychczas, Katowice, a przede wszystkim Gliwice, Sosnowiec czy Częstochowa. To w tych miastach można było szukać postaci takich jak Pokit, Marcepan czy Gilek. I to te osoby, a także ich grupy zaczęły szerzyć swoją przestępczą hegemonię. Jednak Katowice odetchnęły tylko na moment. Do miasta dość szybko wrócił inny gangster, Włodzimierz Cy, pseudonim Łomiarz, który był świadkiem koronnym w sprawie gangu Krakowiaka, ale jednocześnie powrócił do przestępczego procederu i zorganizował sobie grupę przestępczą, kompromitując tym samym całą tę instytucję. Jednak Katowice to jedno, okoliczne miasta to już inna kwestia. Grupy klarowały się wszędzie, a do głosu nie dochodzili już tylko młodsi gangsterzy, ale również i ci młodociani bandyci, którzy byli wręcz złaknieni pieniędzy, władzy, a przede wszystkim blichtru towarzyszącemu gangsterskiemu żywotu.
Do jednych z tych młodocianych przestępców należał Piotr G., pseudonim Głowa. Urodził się on i wychował w Będzinie. Warto dodać, że w całkiem nieźle zamożnym domu. Mimo to od dziecka zaznajomił się z będzińskim młodocianym półświatkiem. Dlaczego? Prawdopodobnie mu to imponowało. Mówiąc jednak młodocianym, trzeba podkreślić, że ci chłopcy byli naprawdę młodzi, gdy zaczynali robić swoje pierwsze przestępstwa. Nie każdy z nich pochodził z rozbitych rodzin, nie każdy z patologii. Wywodzili się głównie z klas robotniczych. Dorastali, gdy już w Polsce były lata dziewięćdziesiąte. Czego więc im mogło brakować, skoro rodzice zapewniali najpotrzebniejsze rzeczy? Tylko i wyłącznie sławy, rozgłosu i szybkich, a przede wszystkim łatwych pieniędzy. Tak też właśnie Piotr G., pseudonim Głowa, dorastał w normalnym domu. Koledzy pamiętali go jako fanatyka militarii, w szczególności broni białej. Ubierał się charakterystycznie. Zawsze jego znajomi pamiętali go z tych jego bojówek, które towarzyszyły mu już od młodych lat. I od młodych lat też dokonywał różnego rodzaju przestępstw, ale raczej tych mniej klarownych. Okradał sklepy. To było to, czym się głównie trudnił. Jednak w wieku osiemnastu lat podjął swoją pierwszą poważną pracę. I nie mówi się tutaj o tej gangsterskiej pracy. Został on ochroniarzem w banku w Katowicach. Co ciekawe, ten bank później został okradziony, ale czy Głowa brał w tym udział? Ciężko mi na to teraz odpowiedzieć. Jednak jako ochroniarz miał licencję na broń. To też jest nieco śmieszna sytuacja, zważywszy, że już wtedy przejawiał znamiona wielkiego zainteresowania, oczywiście półświatkiem przestępczym. W Katowicach poznał ukraińskich gangsterów. Ci natomiast działali tam w branży, nazwijmy ją towarzyskiej. Ci sami gangsterzy niegdyś skonfliktowali się z Krakowiakiem i w dobie wydarzeń musieli wyjechać z Katowic, ale po jego aresztowaniu wrócili i działali dość prężnie, tworząc nowe domy uciech. To dla nich Głowa wieczorami pracował jako kierowca, dostarczając kobiety do klientów. Po czasie praca w banku przestała być dla niego opłacalna, a więc skupił się tylko i wyłącznie na interesach przestępczych. W związku z tym wśród młodych przestępców budował sobie imidż gangstera. Chwalił się bronią i paradował z nią wszędzie. Snuł wielkie plany, mówił o interesach. W półświatku taka osoba dziś nazywana byłaby wprost hachmentem. On wtedy jednak budował sobie na tym P R, a miał zaledwie dwadzieścia parę lat. W Będzinie swoją bazę miał również łomiarz, ale to nie on motywował młodocianych gangsterów. Tym motywatorem był Dariusz B., pseudonim Wentyl. Ten recydywista od drugiej połowy lat dziewięćdziesiątych konsekwentnie otaczał się młodocianymi gangsterami.
Wentyl jednak werbował trudną młodzież i wykorzystywał ich głównie do włamań i kradzieży, a sam jako paser upłynniał towar. Wracając jednak do Głowy, to on w podobnym okresie co Zimek sformułował swoją grupę. Mimo iż miał zaledwie dwadzieścia cztery lata, zrzeszył wokół siebie młodocianych przestępców w wieku od piętnastu do nawet dwudziestu pięciu lat. Wszyscy byli głodni pieniędzy, adrenaliny i władzy. Głowa w środowisku uważany był wówczas za ambitnego gangstera. Po śląskich aglomeracjach poruszał się drogim jak na tamte czasy samochodem, a dokładnie Alfą Romeo sto czterdzieści sześć. Wraz z nim często widywano Pawła M., pseudonim Masło, wówczas szesnastolatka, ale chłopaka, który zafascynowany był wręcz przestępczym półświatkiem i gangsterskim życiem. Masło często parodował sam z bronią, którą się wręcz chwalił. Wzorował się na Głowie. Jednak Głowa trafił do więzienia. Więzienie to dla każdego przestępcy jest niczym szkoła średnia. Głowa w nim mógł budować nie tylko swoje doświadczenie, ale także nawiązywać nowe znajomości. W więzieniu też poznał Zlatana Hasicia. Człowiek ten jest bardzo enigmatyczny, a wręcz jest tajemniczą postacią. Oficjalnie Hasić był byłym oficerem jugosłowiańskich służb specjalnych spod bandery Serbii. Pod koniec konfliktu jugosłowiańskiego przeniósł się do Polski. W naszym kraju prowadził rozległe interesy, głównie te mniej legalne. Na jego temat było dużo plotek z półświatka i były one różne, ale pojawiała się głównie ta sama wersja. Mężczyzna miał głównie handlować kradzionymi samochodami, trudnić się przemytem, a także handlem bronią. Do więzienia trafił z powodu paserstwa. Zlatan Hasić i Piotr G. trafili do jednej celi. Zaprzyjaźnili się, a Głowa chętnie słuchał rad i pomysłów dużo starszego Serba, który biegle posługiwał się językiem polskim. Głowa więzienie opuścił szybciej niż Hasić, jednak znajomość ta przetrwała. Obaj panowie zaprzyjaźnili się, a dla Piotra G. był to kolejny krok w gangsterskie życie. Przynajmniej tak o tym myślał. Gdy Głowa wrócił do swojego, drobnego i bardzo prymitywnego gangsterskiego życia, Zlatan Hasić planował bardziej lukratywne interesy. Zaprzyjaźnił on się ze śląskim biznesmenem Grzegorzem D. Ten drugi zajmował się handlem węglem, ale również skupował górnicze zobowiązania. To właśnie te zobowiązania były interesem bardzo lukratywnym. Można było dość tanio kupić zadłużone, powiedzmy w cudzysłowie, faktury, a następnie indywidualnie ściągać dług. Metodologia prosta i łatwa, wręcz kojarzona bezpośrednio z półświatkiem. Jednak Grzegorz D. nie działał w tym sam. W Bielsku Białej miał swojego konkurenta z tej samej branży, Wiesława. Mimo iż Grzegorz D. i Wiesław w początku przyjaźnili się i współpracowali, później nieco się poróżnili.
Wiesław był emerytowanym policjantem, choć ten opis brzmi troszkę łagodnie. Był on człowiekiem, który pracował w policji jeszcze do około tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego lub tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Miał wówczas odbyty staż około piętnastu lat, więc mógł śmiało przejść na emeryturę, jednak pozostał w policji. Czy był on więc przysłowiowym policjantem z powołania? Ciężko mi to określić. Wiadome jest jednak jedno, że jako policjant zarabiał na boku i to z jawnych przestępstw. Człowiek ten był zamieszany w handel kradzionymi pojazdami. Wiele spraw kamuflował, jak chociażby krycie złodziei samochodów, z którymi miał prowadzić nielegalne interesy. Gdy ta sprawa o jego powiązania z półświatkiem nieco przycichła, mężczyzna formalnie odszedł ze służby, a ze względu na prowadzone działania nazwano go po prostu biznesmenem. Formalnie był w trakcie rozwodu. Mieszkał on w Kętach wraz ze swoją żoną i dwójką dzieci. Prowadził raczej swobodny tryb życia i często spotykał się nie tylko z gangsterami czy innymi przestępcami, ale również i z młodymi kobietami. W dwutysięcznym roku poznał on Iwonę Kastelik, mieszkankę Bielska Białej. Iwona była młodą dziewczyną, miała zaledwie dwadzieścia jeden lat. Wchodziła dopiero w dorosłe życie. Obiektywnie trzeba przyznać, że kobiecie musiał imponować Wiesław, który zawsze prezentował się bogato jak na tamte czasy. Jeździł drogim, luksusowym Mercedesem, ubierał się bardzo modnie. Zawsze był obwieszony biżuterią, sprawiał naprawdę wizerunek człowieka sukcesu. Był lipiec, czyli wakacje. Kobieta była wręcz zakochana w Wiesławie, ale nie wiedziała, czym on tak naprawdę się trudni. Czy mogła mieć świadomość tego, że jego interesy nie są do końca legalne? Na te pytanie odpowiedź będzie można usłyszeć nieco później. Postać Wiesława była problem interesów dla Grzegorza D. w kwestii handlu wierzytelnościami górniczymi, ale również dla Zlatana Hasicia w kwestii prowadzenia nielegalnych operacji przestępczych. Co więc postanowił ten tandem? Zdecydowali się na drastyczne i konsekwentne ruchy. Planowali egzekucję Wiesława Wojtasa i przejęcie jego interesów, wszystkich interesów. Mówiło się, że Wiesław Wojtas jest bardzo majętny. Podejrzewano, że ukrył majątek w sejfie, może na jakichś zagranicznych kontach. Zresztą Grzegorz D. znał Wiesława Wojtasa, musiał więc mieć również świadomość, jakim kapitałem dysponuje on. W końcu przez jakiś czas był nawet jego wspólnikiem. Decyzja została podjęta, a Hasić spotkał się z głową. Dla dwudziestoczteroletniego Piotra G. pseudonim Głowa, takie zlecenie to nie tylko matura gangsterska, ale również prestiż i przede wszystkim pozycja oraz pieniądze, a one nie były małe. Zlatan Hasić za zabójstwo Wiesława Piotrowi G. zaproponował ogromną sumę – jeden milion złotych. Szaleństwo czy próba tandetnego przekupienia młodego i niedoświadczonego gangstera i dokonania jego rękami tej egzekucji?
Dziś już się tego nie dowiemy. Możemy jedynie wnioskować, ale albo Grzegorz D. i Zlatan Hasić mogli mieć informacje o majątku Wiesława, stąd tak bardzo wysoka kwota, albo próbowali tą wielką kwotą zainteresować młodocianego gangstera, choć dalszy opis zbrodni pozwoli na pewne profilowanie tej kwoty. Piotr G., pseudonim Głowa, przyjął więc zlecenie i szybko postanowił zorganizować grupę ludzi, którzy w tym będą mu pomagać. Do tej zbrodni Głowa wytypował następujący skład. Paweł M., pseudonim Masło, wówczas jeszcze szesnastolatek, który był jego przybocznym i oddanym człowiekiem, a półświatek mówił wprost, że był on tak naprawdę mocno zapatrzony w głowę do tego stopnia, że mógłby skoczyć za nim w ogień. Kolejną osobą był Tomasz B., pseudonim Siwy, również członek gangu Głowy. Jedyne przestępstwo, jakie wcześniej dokonywał, to kradzieże i napady, a w chwili zorganizowania egzekucji również miał szesnaście lat. Głowie brakowało osób, z którymi mógłby tego dokonać, więc sięgnął po świeżą krew, a był nią Mariusz S., pseudonim Mariuszek albo Słabek. Był to dwudziestosześcioletni wówczas kulturysta z Dąbrowy Górniczej, który nawet miał swój epizod na jednej z okładce gazet o tematyce kulturystyki. Dotychczas pracował jako ochroniarz w klubach czy dyskotekach, jednak miał za sobą epizod w półświatku przestępczym. Pracował on dla Piotra Kukiera, jednego z najgroźniejszych gangsterów z początku dwudziestego pierwszego wieku z terenów Śląska. Jako ostatniego wybrał Przemysława J., pseudonim Jordan, dwudziestodwuletniego przestępcę oficjalnie pochodzącego z Raciborza, który do Będzina trafił za sprawą swego kolegi z ośrodka wychowawczego Krystiana G., pseudonim Kryka. Wszyscy wytypowani wiedzieli, na co się piszą, każdemu zaoferowano wielką kwotę za udział. Gdy Piotr G., pseudonim Głowa, przekazał informację do Zlatana Hasicia, że jest gotowy, ten wraz z Grzegorzem D. stworzyli fortel. Pod pretekstem interesów zaprosili oni Wiesława W. na spotkanie do Dąbrowy Górniczej. To Piotr G., pseudonim Głowa, wytypował Pogorię jako miejsce spotkania. Znał okolice, dodatkowo mógł podejrzewać, że ten rekreacyjny i wypoczynkowy teren może uspokoić ewentualną podejrzliwość Wiesława. Tak więc Grzegorz D. i Zlatan Hasić umówili się z Wiesławem nad Pogorią. Natomiast Piotr G., pseudonim Głowa, wynajął jeden z domków, co ciekawe, na własne nazwisko. Był lipiec, a więc dzień był dłuższy, a godziną spotkania było popołudnie, więc Wiesław nie podejrzewał żadnej intrygi. Na spotkanie wybrał się jednak ze swoją świeżo upieczoną partnerką Iwoną Kastelik.
Wiesław miał udać się do wyznaczonego domku letniskowego. Tam miał na niego czekać Grzegorz D. Gdy zbliżał się do niego, słychać było głośną muzykę. Nic nie wzbudzało jego podejrzeń. Kiedy jednak otworzył drzwi, zobaczył, że w domku nie ma ani Grzegorza D., ani Zlatana Hasicia. Zobaczył natomiast Piotra G., pseudonim Głowa, który od wejścia zaatakował go i próbował wciągnąć do domku. W tym samym momencie Iwona zaczęła krzyczeć, jednak do środka wciągnął ją Masło. Iwonę momentalnie przeniesiono do drugiego pokoju. Została tam razem z Pawłem M., pseudonim Masło. Co tam mogło się wydarzyć? Tego niestety nie wiadomo, lecz można się domyśleć. Wiesław został od razu pobity, w tym pałką i szpadlem. Młodzi przestępcy, choć wiedzieli, co mieli zrobić, wydawać się mogło, że nie są do tego przygotowani. Czy posiadali broń? Nie wiadomo. Jak posiadali, to dlaczego jej nie użyli? Dlaczego zamiast tego przywiązali Wiesława do krzesła? Dlaczego, przyjmując zlecenie, nie korzystają z broni i nie mordują swojej ofiary, tylko dokonują przesłuchania? Bo tak też się stało. Czyżby Grzegorz D. nakazał mu to zrobić? A może Piotr G. chciał wyciągnąć więcej pieniędzy od Wiesława Wojtasa? Z półświadka wiadomo, że Wiesław był godzinami torturowany. Bito go, cięto, grożono, a na to wszystko musiała patrzeć Iwona Kastelik, którą również przeniesiono z drugiego pokoju do miejsca kaźni. Nic nie pomagały krzyki kobiety. Całość była zagłuszona muzyką. Finalnie Wiesław zmarł na skutek obrażeń po wielogodzinnych torturach. Co więc zrobili młodociani przestępcy? Zaczęli przesłuchiwać i torturować młodziutką Iwonę. Czy nie usłyszeli nic od Wiesława, co mogło ich satysfakcjonować i liczyli na to, że Iwona im to powie? A może po prostu pytania, które padały, powodowały u Wiesława, jak u Iwony zdziwienie? Tego dziś się nie dowiemy. Finalnie po kilku godzinach Paweł M., pseudonim Masło, przy pomocy sznurówki miał udusić młodziutką kobietę. Domek był cały zakrwawiony. Scena przypominała wręcz sceny z najgorszych horrorów. Półświatek opowiada, jak mężczyźni godzinami czyścili całe mieszkanie. Zrobili to jednak dość niestarannie. Pod osłoną nocy młodzi gangsterzy zawinęli zwłoki w koc i dywan i wyruszyli z nimi do lasu, by wykopać grób. Spłoszył ich jednak dźwięk silnika. Z daleka zobaczyli nadjeżdżający samochód policji. Pomyśleli, że to stróż pilnujący Pogorii usłyszał krzyki i zadzwonił. Więc spanikowali, wsiedli do wozu Wiesława i odjechali. Na miejsce wrócili dopiero po kilku godzinach. Sprawdzali, czy zwłoki dalej są w tym samym miejscu. Rozglądali się. Wtedy też podjęli decyzję, że wykopią grób i wrzucą do niego ciała Wiesława i Iwony. Co gorsza, żywej Iwony, która na skutek obrażeń nie była w stanie uciec, gdy przestępcy odjechali i zostawili ją samą na kilka godzin.
Finalnie, gdy zakopali już zwłoki, wsiedli oni do Mercedesa Wiesława i odjechali w stronę Będzina. W samochodzie znaleźli komórkę Wiesława, z której dzwonili w różne miejsca. To też później zostanie zarejestrowane w aktach. Samochodem jeździli wszędzie przez dobre dwa tygodnie. Pojechali nim nawet nad Morze Bałtyckie, gdzie korzystali z wakacji. Pieniądze za zlecenie jak nie było, tak też się nie pojawiły. Formalnie nikt na tym nie zarobił. Nikt nic nie uzyskał, lecz półświatek powiedział wprost, że znając pazerność głowy, to on mógł wymyślić historię o milionie złotych, a tak naprawdę kontekst egzekucji mógł być inny, a on sam mógł uzyskać pewną kwotę od zleceniodawców. Po kilku miesiącach od zbrodni do więzienia trafił Jordan za udział w napadzie. Miał do odsiedzenia jakiś krótki wyrok, pozostali gangsterzy żyli dalej, napadali, kradli i uważali się za panów życia i śmierci. Jednak półświatek już coś spekulował. Dwóch gangsterów nie potrafiło powstrzymać się od przechwałek przy zakrapianych alkoholem imprezach. Paweł M., pseudonim Masło, miał ponoć pochwalić się, że ma na koncie dwie głowy, co w półświatku oznacza, że zamordował dwie osoby. Natomiast Jordan przed odsiadką miał powiedzieć to kobiecie, z którą żył, notabene kobiecie do towarzystwa z Katowic, że nie ma skrupułów i ma już na koncie głowę. Mijają kolejne lata. Mamy rok dwa tysiące czwarty, a policja aresztuje Pawła M., pseudonim Ryju. Był on drobnym przestępcą, który działał razem z Piotrem G., pseudonim Głowa przed laty. Mężczyzna trudnił się kradzieżami. Wtedy też, gdy go złapano, zdecydował się na współpracę i wspomniał o tym, co było mu wiadome, a także o tym, że słyszał o podwójnej egzekucji w Pogorii podczas alkoholowych przechwałek Pawła M., pseudonim Masło. Niedługo później do prokuratury trafia anonim od jednego z osadzonych, który również wspomina o tym, że dowiedział się w więzieniu o takiej zbrodni, wskazując Przemysława J., pseudonim Jordan, jako podejrzanego. Policja pomimo poszlak podejmuje działania. Ryju zeznał potem, że za tym może stać Piotr G., pseudonim Głowa. Policjanci finalnie w dwa tysiące piątym roku zatrzymują Piotra G., pseudonim Głowa, i trzynastu innych gangsterów z jego gangu. Dowody pozwalały na osadzenie go z tytułu napadów i kradzieży, których dokonywał, ale on nie wiedział jednak o tym, że policja już wie doskonale o zbrodni, której dokonał. Przedstawiają mu dowody i siłą perswazji łamią go w sprawie podwójnego morderstwa nad Pogorią. Mężczyzna finalnie pęka i zdradza wszystkich, a także decyduje się na pełną współpracę. Podejmując ją, wskazuje wspólników, współpracowników, a także zleceniodawców.
Śledczy dość szybko zatrzymują jednego ze zleceniodawców, biznesmena Grzegorza D., natomiast drugi z nich, Zlatan Hasić, tuż przed aresztowaniem uciekł do Kosowa, gdzie ukrywał się i rzekomo miał leczyć się w szpitalu dla weteranów w Sarajewie. Mężczyzna miał chorować na nowotwór. Piotr G. wskazał, że za zabójstwo obiecano mu milion złotych, których nigdy nie uzyskał, i wskazał, że zlecił mu to właśnie Grzegorz D. i Zlatan Hasić. Nie potrafi jednak wskazać, dlaczego torturowali swoje ofiary i dlaczego po prostu ich nie zastrzelili. Wskazał rolę, a finalnie wskazał i miejsce. Śledczy jednak nie potrafili odnaleźć dokładnie lokalizacji zwłok. Dopiero po kilku dniach odkopano mogiłę. Po pięciu latach od zgłoszenia zaginięcia losy Iwony i Wiesława wyszły na jaw. Po aresztowaniu Tomasza B., pseudonim Siwy, ten nie wytrzymał napięcia. Jeszcze w trakcie trwania procesu targnął się on na swoje życie poprzez zażycie tabletek w jednej z cel więzienia. Niestety nie przeżył. Proces ruszył dość szybko. Jego finał miał miejsce w dwa tysiące dziewiątym roku. Wówczas Grzegorza D. skazano na piętnaście lat więzienia za zlecenie, podobnie jak Zlatana Hasicia, który w dwa tysiące szóstym roku rzekomo miał umrzeć, co ciekawe, nigdy nie zostało to potwierdzone, a w szpitalu, w którym miał się leczyć, pracowały osoby z jego rodziny. Bardzo ciekawy wątek owiany tajemnicą. Mariusz S., pseudonim Słabek, i Przemysław J., pseudonim Jordan, zostali skazani na dożywocie, natomiast Paweł M., pseudonim Masło, i Tomasz B., pseudonim Siwy, na dwadzieścia pięć lat więzienia tylko i wyłącznie dlatego, że w momencie popełnienia zbrodni nie mieli ukończonych szesnastu lat. Po tym wyroku Mariusz S., pseudonim Słabek, załamał się i walczył w odwołaniach o skrócenie wyroku. Wskazywał, że Piotr G., pseudonim Głowa, tak naprawdę wywyższył jego rolę. Walka ta jednak nie dawała skutku, ponieważ prokurator Leszek Goławski był nieugięty, podobnie jak i zresztą sąd. Przemysław J., pseudonim Jordan, kompletnie się tym nie przejął, albo nie dawał sobie poznać, że jest tym przejęty. Natomiast Piotr G., pseudonim Głowa, jako niegdyś wielki lider gangu, został świadkiem w sprawie, jednakże odbywał wyrok w tym samym więzieniu co Jordan. Ze środowiska przestępczego wypłynęła ciekawa informacja, że Głowa, żeby uzyskać ochronę, musiał wykupić się w łaski nikogo innego niż Przemysława J., pseudonim Jordan. Paradoks i coś, co nie powinno mieć miejsca, zwłaszcza gdy mowa o tych wielkich, mitycznych zasadach przestępczych. Co więc było tą ceną ochrony? Będzie ciężko w to uwierzyć, ale podstawowy asortyment spożywczy, coś pokroju jogurtów, twarogów, makaronów czy ryżu. Oczywiście również telewizor L C D i konsola Xbox.
Te wręcz potrzeby z nizin miały zaspokoić człowieka, który nie dość, że przez zeznania trafił do więzienia na dożywocie, to jeszcze został zdradzony i resztę swojego życia spędzi tylko i wyłącznie za kratami. I to z rąk niegdyś swojego przyjaciela. To są te mityczne zasady przestępcze, z których należy się tylko i wyłącznie śmiać. Dziś Masło wolni, podobnie jak Grzegorz D. Zlatan Hasić formalnie zmarł, choć chodzą informacje, że była to mistyfikacja i człowiek ten po dziś dzień ma być w jednym z krajów bałkańskich. A Tomasz B., pseudonim Siby, w trakcie procesu targnął się na swoje życie i nie doczekał już swojego wyroku, który prawdopodobnie również wynosiłby dwadzieścia pięć lat. Piotr G., pseudonim Głowa, w przeciągu kilku miesięcy opuści więzienie. A Mariusz S., pseudonim Słabek, i Przemysław J., pseudonim Jordan, do końca życia będą siedzieć za murami więzienia. Nic natomiast nie zwróci życia Wiesława Woj-, może i nie krystalicznego człowieka, ale jednak ofiary, a w szczególności tej Bogu ducha winnej dziewczyny, Iwony Kastelik, która zginęła, bo była w złym miejscu o złym czasie.